春を告げ踊り出 Sunshine。
Cześć wszystkim, jestem Szobu, a to jest materiał, w którym opowiem wam o tym, jaka jest moja opinia na temat anime Fairy Tail Zero. Jakiś czas temu doszedłem do wniosku, że fajnie by było sobie wrócić do oglądania drugiego sezonu Fairy Taila, aby móc go skończyć i ostatecznie ocenić, czy był dobry, czy był zły, czy zmienił się na lepsze, czy może na gorsze. I kiedy saga Tartaros się skończyła, Fairy Tail zmieniło się w Fairy Tail Zero. I tutaj twórców anime chcę pochwalić z tego względu, że bardzo ładnie przeszli z Fairy Tail do Fairy Tail Zero. W mandze mamy tak, że Natsu i Happy udają się na trening, na roczny trening i tylko tyle. Natomiast w anime jest tak, że na ten trening się udają, jednak na samym początku nie wiedzą, co z sobą zrobić i w końcu wpadają na pomysł udania się na wyspę Tenro w celu odwiedzenia grobu Mavis. Wyspa Tenro to swoją drogą moja ulubiona lokacja w całym Fairy Tail. I kiedy ten grób odwiedzają, Fairy Tail zmienia się w Fairy Tail Zero. Czym w ogóle jest Fairy Tail Zero? To prequel, który opowiada o tym, jak doszło do założenia tytułowej gildii Fairy Tail i skupia się na piątce bohaterów. Na Mavis, na Zerze, na Warrodzie, na Preście, czyli późniejszym mistrz, na, na późniejszym mistrzu Hadesie oraz na ojcu Makarowa. E, szczerze mówiąc, ja tego materiału nie planowałem. Z tego względu, że nie spodziewałem się, że Fairy Tail Zero okaże się być aż tak dobre. Powiem więcej, jest o wiele lepsze niż zwykłe Fairy Tail, niż główna historia. Naprawdę. O Fairy Tail Zero słyszałem już dawno. Zacząłem, zacząłem z tym tytułem swoją przygodę od mangi, jednak z pewnych względów ją porzuciłem. Chyba mnie jakoś tak znudziła. Ale teraz, kiedy obejrzałem Fairy Tail Zero w formie animowanej, wiem, że o wiele chętniej kupowałbym Fairy Tail Zero niż zwykłe Fairy Tail. Z chęcią bym się w nie wyposażył. I jeżeli Studio J G zdecyduje się na Fairy Tail Zero, a myślę, że tak się stanie, biorąc pod uwagę, że Fairy Tail jest bardzo popularny i na pewno wyniki sprzedaży Studia J G, no, tego tytułu Studia J G są bardzo dobre, wręcz wybitne, więc sądzę, że, że zostanie wydane, więc już mówię teraz, że zagości na mojej półce. Będę, to, będę ten tytuł miał. Ale dobra, na czym polega siła Fairy Tail Zero? Czemu uznałem, że jest lepszy niż główna historia Fairy Tail? Otóż, mamy tutaj piątkę postaci. Bardzo charyzmatycznych postaci i bardzo unikalnych postaci. W Fairy Tail mam niestety ten problem, że wiele postaci, Gildia jest tak duża, tych po-, tych postaci jest tak wiele, że często ich losy no nie bardzo mnie obchodzą. Mogliby zginąć co niektórzy, mogliby zostać ranni, mogłoby się z nimi stać, no mogłoby się zna-, mogłyby się z nimi dziać cuda niewidy, a i tak mnie by to nie obchodziło. To jest trochę przykre, ale tak właśnie jest. Że Mashima wykreował piątkę tych bohaterów jako naprawdę fajne postacie, które da się oglądać i nie ma się zgrzytów. Jeżeli chodzi o Mavis, to jest moja ulubiona postać z całego Fairy Taila. Nie irytuje mnie, nie wkurza, e, jest poza tym bardzo charyzmatyczna, ta jej otoczka wróżki wokół niej jest świetna, jest uosobieniem tego, czym jest Fairy Tail. Poza tym Mavis ma świetny charakter, e, poza tym ma głowę, niesamowitą głowę, w końcu zasłynęła jako wybitny strateg, e, no i jej magia pasuje do niej idealnie. To był tak świetny kontrast pomiędzy jej magią a nią samą, że robił piorunujące wrażenie. Za każdym razem się śmiałem, za każdym razem się bawiłem doskonale, kiedy Mavis używała swojej magii. Dla mnie naprawdę super. Zera. Charakterna dziewczyna, nie da sobie w kaszę dmuchać. No i też, e, stanowi bardzo fajny duet z Mavis. Bardzo fajnie się dobrały. Poza tym Mavis jako postać była o tyle również świetna, że od małego ciekawiły książki, ciekawił świat. E, i ta ciekawość świata w jej oczach wygląda obłędnie. Po prostu świetnie to wszystko kontrastuje z sobą, świetnie to wszystko się łączy. Cu-, po prostu cud miód. E, I kiedy poznajemy, e, tę trójkę jegomościów, czyli ojca Makarowa, Preśta oraz Warroda, oni przybywają na wyspę Tenro w poszukiwaniu klejnotu, w poszukiwaniu największego skarbu Tenrojimy. I dochodzi do spotkania pomiędzy Mavis oraz ojcy, ojcem Makarowa. To spotkanie zapisze mi, zapisze mi się w pamięci na długo, ponieważ, e, było nietypowe, z całą pewnością. E, no i zakończyło się tym, że Mavis wyruszyła w świat. E, zdecydowała się opuścić wyspę Tenro, którą tak bardzo kochała. E, I tam też ostatecznie znajduje się jej grób. Jest to bardzo dla niej ważne miejsce. E, w sumie to jest taka fajna logika, że dwie dziewczynki spotkały trzech facetów i wyruszają z nimi w podróż. Bez żadnego ale, tak po prostu. No ale to myślę, że to miało też chyba mieć charakter komediowy i miało to tak fajnie kontrastować z tym wszystkim. Że tutaj mała dziewczynka, tu dorośli faceci, oni, małe dziewczynki sobie wyruszają w podróż z dużymi facetami, aby poznawać świat, aby, aby poznawać innych ludzi. Spoko.
To, co mnie bardzo boli w zwykłym Fairy Tail, to używanie Nakama Power. Ten motyw jest już tak nagminnie używany w Fairy Tail, że używanie go tak w małych ilościach w Fairy Tail Zero to po prostu balsam na moje rany, balsam na moją duszę. Tutaj mamy bardzo krótkie wykorzystywanie Nakama Power, jednak ma ono swoją moc. Naprawdę, gdyby Mashima wykorzystywał je rzadziej, myślę, że miałoby o wiele większą moc. Bo Fairy Tail jest tak cały czas używane, że ja, mimo że ta więź jest pokazywana cały czas, non-stop, cały czas ta siła przyjaźni dominuje, to jednak stała się już tak oklepana, że ja nie czuję żadnych emocji jako czytelnik, jako widz. Po prostu nie czuję żadnych emocji w związku z tym. Jest to też przesadzone, że każdą przeszkodę można załatwić Fairy Tail siłą przyjaźni. Po prostu wszystko. Nawet jeżeli odcięliby ci ręce i nogi, i tak byś wstał i tak byś walczył. To jest trochę bez sensu. Tutaj już piję do przykładu Erzy, która pomimo że została tak osłabiona przez Kyokę, nadal była w stanie stać i z nią walczyć i ją pokonać dodatkowo, co było tak masakrycznie słabe, że już to przemilczę. Znaczy w sumie skomentowałem, ale, ale to w szczegół. Tak jak powiedziałem, Nakama Power Fairy Tail Zero praktycznie, no dobra, może nie praktycznie nie istnieje, ale istnieje, ale w bardzo małych ilościach, co, co bardzo dobrze się sprawdza. Poza tym, e, sama magia, wykorzystywanie samej magii. E, początkowo Preść, Warlord oraz Ojciec Makarowa nie władali żadną magią. Dopiero się nauczyli, ale od kogo i w jakich okolicznościach, no to już zachęcam Was, abyście to sami sprawdzili. Poza tym miałem wrażenie, że twórcy anime bardziej się starali przy tym, przy tym prequelu niż przy zwykłej serii. Było dużo scen bardzo ładnie rysowanych, było ba- bardzo mało zgrzytów, jeżeli chodzi o grafikę, o animację. I sama muzyka. Muzyka była świetnie dopasowana. E, w ogóle Fairy Tail słynie z bardzo, z bardzo dobrej muzyki. Jest to bez wątpienia najlepszy aspekt w całym Fairy Tailu. Tak samo Fairy Tail Zero, muzyka stała na naprawdę bardzo dobrym poziomie, na praktycznie najwyższym poziomie. Yasuharu Takanashi robi świetną muzykę, czapki z głów. Jest to jeden też, myślę, że jeden z moich ulubionych kompozytorów, e, w, jeżeli chodzi o tworzenie muzyki do anime. Ale tak, no właśnie jak powiedziałem, pierwszy aspekt to są postacie, bardzo charyzmatyczne, mające poczucie własnego celu, e, szczególnie Mavis, ona się wybija poś- spośród nich wszystkich. Możemy zobaczyć doskonale, jak wyglądały początki tego wszystkiego. Ale w ogóle też jej podróż. Obserwowanie tego, jak się zmienia, jak to wszystko, no jak ten cały świat jest zarysowany, jak on wyglądał kiedyś, jak wyglądał w dawnych czasach, jak to wyglądała cała sytuacja z gildiami. To wszystko można zobaczyć w prequelu Fairy Tail i myślę, że to też jest bardzo interesujące, ponieważ myślę, że wiele osób zastanawiało się nad tym, jak Fairy Tail wyglądało kiedyś, jak, e, znaczy w ogóle świat Fairy Tail, jak to uniwersum się prezentowało. I tutaj mamy okazję to zobaczyć.
Jak ludzie żyli, e, jaka, jak sytuacja, jaka sytuacja panowała w Magnolii. Dodatkowo mm, zakończenie Fairy Tail Zero naprawdę wywarło na mnie duży, dużo, duże wrażenie. E, dialog pomiędzy Mavis a ojciec, ojcem Makarowa zapisał mi się pamięci na, zapisze mi się pamięci na długo i była to bez wątpienia najlepsza scena z całego Fairy Tail Zero. Bardzo emocjonalna, e, aż mi ciary przeszły, szczerze. Po raz pierwszy w Fairy Tail miałem ciary, to nie zdarza się, u mnie się to zdarzyło po raz pierwszy, a to o czym świadczy. Postacie, kreska, muzyka, historia, przedstawienie świata e, kiedyś, jak on wyglądał kiedyś. To są najmocniejsze punkty całego Fairy Tail, no i wykorzystanie Nakama Power, e, które zostało wykorzystane idealnie i tak właśnie powinno być. Tak jak Fairy Tail Zero. Także Mashima potrafi stworzyć fajną historię, wbrew pozorom, nie tylko cycki i przesadzona moc postaci, ale także coś więcej. Okej, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.